Cześć, Piotrek, Ride Snowboards Polska. Dzisiaj Torrent. Najnowszy but w kolekcji Ride'a. But, który ma swoją premierę w sezonie 2023-24. But, który został stworzony jako odpowiedź Ride'a na zmniejszenie śladu węglowego. Zastosowane materiały w tym bucie w mocny sposób ograniczają zużycie materiałów, a również bazują na materiałach pochodzenia roślinnego. <clears throat> Jak wszystkie buty Ride'a, także w Torrencie znajdziecie liner Intuition wykonany z termoformowalnego materiału, który w temperaturze 90 do 110 stopni w sklepach, w specjalnych nagrzewnicach możecie dopasować pod wszelkie niuanse waszych stóp. Dodatkowo ważnym elementem w Torrencie jest oczywiście system BOA dwustrefowy, który dzieli się na dolną i górną część. Za pomocą dwóch pokręteł możecie precyzyjnie dopasować sobie flex tego buta. Flex tego buta ogólnie określany jest na poziomie 7, czyli jest to bardzo uniwersalny flex dla zaawansowanych riderów, nie bardzo sztywny, ale bardzo dobrze dopasowany do większości osób, które chcą komfortowo jeździć, a jednocześnie cały czas mieć kontrolę nad swoją jazdą, kontrolę nad przenoszeniem energii. Obok dwustrefowego BOA znajdujemy nowy system zalokowania linera. Liner, który występuje w Torrencie, to jest wrap liner. Liner, który posiada system spięcia, który jednocześnie jest też systemem typu tongue tie, czyli połączony zarówno ściągnięcie górnej części linera, jak i zalokowanie stawu skokowego w miejscu, tak aby pięta nie podnosiła nam się w czasie jazdy. Zarówno czubek buta, jak i pięta buta jest wzmocniona dodatkowym materiałem pochodzenia roślinnego. Jak we wszystkich zaawansowanych modelach butów Ride'a mamy podeszwę, która powstała we współpracy z firmą Michelin. Ta podeszwa opiera się na materiałach o różnych gęstościach, materiałach, które dają z jednej strony duży komfort użytkowania, duży komfort podczas chodzenia, ale również zapewniają antypoślizgowość w trudnych warunkach na zmrożonym śniegu. W Torrencie zastosowano również system CAT, czyli system, który pozwala nam dopasować dokładnie i precyzyjnie górną część cholewki buta. Dzięki temu osoby, które mają nieco grubsze łydki bądź nieco szczuplejsze łydki, mogą dokładnie objętość buta górnego dopasować do swoich potrzeb, tak żeby nie było tutaj żadnych luzów. Dodatkowo dolna część buta zabezpieczona jest kołnierzem zapinanym na zamek, który pozwala nam zabezpieczyć but przed wpadaniem śniegu do wnętrza buta.
Torrent w zamyśle konstruktorów Ride'a jest butem, który ma bardzo dobrze leżeć na nodze, ma pozwolić dopasować indywidualnie spięcie buta w każdej możliwej strefie Twojej stopy, a jednocześnie jest butem, który ma świadczyć, że idziemy w stronę bycia zielonymi.